dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące osiemnastego roku dyspozytorka moskiewskiej policji wysłała do jednego z mieszkań w stolicy Rosji kilku policjantów kryminalnych. Wszystko za sprawą przerażającego telefonu, jaki funkcjonariuszka otrzymała dosłownie chwilę wcześniej. Na komendę zadzwoniła bowiem osiemnastoletnia Angelina Chaczaturian. Dziewczyna łamiącym się głosem wyznała, że wraz z dwoma siostrami dokonały zabójstwa swojego ojca. Policjantka w fachowy sposób i spokojnym tonem zadała przestraszonej dziewczynie kilka pytań. Chwilę później stróże prawa byli już na miejscu zbrodni. Okazało się, że nastolatka nie fantazjowała. Na klatce schodowej bloku numer pięćdziesiąt sześć leżały zwłoki pięćdziesięciosiedmioletniego Michaiła Chaczaturiana. Już na pierwszy rzut oka było widać, że mężczyzna nie zmarł śmiercią naturalną. Jego twarz była mocno poobijana, a w okolicach szyi mężczyzny znajdowały się rany po ostrym narzędziu, najprawdopodobniej nożu. Na miejscu śledczy zastali trzy córki Chaczaturian, które wydawały się być przejęte całą sytuacją. W czasie, gdy jedna ekipa policyjna zabezpieczała ślady zbrodni, to druga przesłuchiwała trzynastolatki. Dziewczyny zgodnie twierdziły, że ich ojciec zginął, ponieważ próbował je zamordować. Na dowód swoich słów pokazywały niezbyt głębokie rany po nożu, które napastnik miał pozostawić im na dłoniach i przedramionach. Policyjni technicy dokładnie przeszukali także mieszkanie Chaczaturianów, a wtedy zaczęło się robić jeszcze bardziej tajemniczo. Zabezpieczono bowiem wiele niebezpiecznych przedmiotów, między innymi kusze, rewolwer alarmowy, broń myśliwską, dwa pistolety pneumatyczne, a także młotek oraz nóż. Śledczy zwrócili też uwagę na to, że w mieszkaniu znajdowało się naprawdę dużo ikon. Tak jakby domownicy byli niezwykle religijni. Biorąc pod uwagę bogaty, nielegalny arsenał odnaleziony w mieszkaniu, było to co najmniej dziwne. Jeszcze tego samego wieczoru trzynastolatki zostały zatrzymane i doprowadzone na komendę. Ciążył na nich poważny zarzut, jakim było morderstwo. Przesłuchania sióstr rozpoczęły się bardzo szybko. Podejrzane były w podobnym wieku. Najstarsza Krystyna była dziewiętnastolatką. Średnia Angelina miała lat osiemnaście, a najmłodsza Maria siedemnaście. W trakcie przesłuchań dziewczyny były od siebie odseparowane, a rozmowy początkowo nie odbywały się w obecności pełnomocników nastolatek. Doświadczeni śledczy byli w stanie wydobyć z dziewczyn całą prawdę, a to, co usłyszeli, naprawdę potrafiło zmrozić krew w żyłach nawet funkcjonariuszom z długim stażem pracy.
Cofnijmy się jednak trochę w czasie i opowiedzmy historię Michaiła Chaczaturiana chronologicznie. Mężczyzna był obywatelem Azerbejdżanu. Wraz z całą rodziną opuścił rodzinne strony z powodu problemów, jakie Chaczaturianowie mieli z miejscowymi ludźmi. Cały konflikt był spowodowany ormiańskimi korzeniami Chaczaturianów. Rodzina wyjechała do Rosji, gdzie planowała rozpocząć nowe, lepsze życie. Michaił mieszkał wraz z dwoma młodszymi siostrami. W ich domu panował model patriarchalny i to właśnie ojciec był najważniejszą osobą w rodzinie. Wychowywał dzieci surową ręką i zabiegał o to, aby przetrwały w nich wpojone przez niego tradycje. Jeżeli chodzi natomiast o Michaiła, to ponoć był wspaniałym bratem dla swoich sióstr i opiekował się nimi we wzorowy sposób. Z biegiem lat ojciec całej trójki zaczął podupadać na zdrowiu i zmarł. Wtedy to właśnie Michaił przejął obowiązki swojego taty. Siostry i matka przez cały czas widziały w nim niedościgniony wzór i godnego następcę swojego ojca. Warto nadmienić, że rodzina Chaczaturian była naprawdę religijna. Regularnie pojawiali się oni w cerkwi i spędzali długie godziny na modlitwie. Nie szczędzili również pieniędzy na kościół. Michaił przez całkiem długie lata wiódł życie kawalera. Kiedy miał już dobrze po trzydziestce, poznał swoją przyszłą żonę Aurelię Dunduk. Przepaść wiekowa między partnerami wynosiła osiemnaście lat. Młoda kobieta była już wtedy w ciąży z dzieckiem, którego Michaił nie był biologicznym ojcem. Co ciekawe, nie przeszkadzało mu to, choć przecież wierzył w tradycyjny model rodziny. Mężczyzna był hipokrytą i to nie tylko w tym temacie, ale nie wyprzedzajmy faktów. Aurelia tylko przez krótką chwilę czuła się blisko partnera szczęśliwa. Michaił szybko pokazał swoją ciemną stronę i zaczął bić narzeczoną. Nawet gdy była już w zaawansowanej ciąży, ten nie szczędził jej okrucieństwa. Według relacji kobiety Michaił był tyranem, a ona sama chciała od niego odejść. Mężczyzna na to nie pozwolił i skutecznie ją zaszantażował. Wspólnie wychowywali więc syna Aurelii, Siergieja. Później urodziło się ich pierwsze dziecko. Była to córka, Krystyna. Niedługo po urodzeniu córeczki Aurelia była już w następnej ciąży również z córką, Angeliną. Wtedy to ojciec dzieci zadecydował, że to dobry moment na zawarcie sakramentu małżeństwa.
Aurelia nie chciała tego zrobić, natomiast została do ślubu przymuszona. Podobno nawet w dniu ceremonii w ich domu nie obyło się bez przemocy, a panna młoda wychodziła do ołtarza ze łzami w oczach. Później było tylko gorzej. Mąż traktował ją jak kucharkę, pokojówkę i służącą. To on przynosił do domu pieniądze, ale żona była zobowiązana do spełniania jego wszystkich zachcianek, rozpoczynając od wyśmienitych obiadów, a kończąc w sypialni. Popęd Michaiła był ogromny, a kilka miesięcy po narodzinach Angeliny Aurelia znów spodziewała się dziecka. I po raz kolejny miała im się urodzić córka, Maria. Na początku Chaczaturianowie mieszkali w dwupokojowym mieszkaniu wraz z czwórką dzieci, matką Michaiła, a także jego siostrami. Następnie siostry wyprowadziły się z domu. Mijały lata, a Aurelia dosłownie każdego dnia cierpiała. Czasami tylko psychicznie, a czasami również i fizycznie. Na zdjęciach rodzina Chaczaturian wyglądała na szczęśliwą i kochającą się. Rzeczywistość była inna. Z pozoru mogłoby się wydawać, że żona obywatela Azerbejdżanu przesadzała, bo przecież Michaił często zabierał bliskich na egzotyczne wycieczki i nie szczędził im pieniędzy na ich zachcianki. Ale pomimo tego, że w jego domu nie brakowało pieniędzy, to brakowało zrównoważonego ojca, który mógłby zapewnić spokój ducha swoim bliskim. Pewnie zastanawiacie się, czym zajmował się Michaił, skoro rodzinie powodziło się tak dobrze. Otóż, jak się okazuje, mężczyzna był bezrobotny. Oficjalnie utrzymywał, że w przeszłości pomógł bardzo zamożnemu człowiekowi, który teraz z wdzięczności przesyłał mu coś w rodzaju wysokiej emerytury, mającej opiewać w przeliczeniu na naszą walutę na jakieś siedemnaście tysięcy złotych miesięcznie. W taką wersję zdarzeń chyba nikt o zdrowych zmysłach jednak nie wierzył. Mówiło się o tym, że Chaczaturian ma powiązania z grupami przestępczymi i trudni się handlem narkotykami. Była to najbardziej prawdopodobna wersja. Spekuluje się, że jego majątek był naprawdę pokaźny. Mężczyzna co prawda nie mieszkał w willi i nie jeździł sportowymi samochodami, ale jego rodzina żyła dostatnio, a córki zawsze miały najnowsze telefony i ubierały się w prestiżowych sklepach. Mimo wszystko nie było im czego zazdrościć. W domu panowała nerwowa atmosfera. Michaił wychowywał pasierba twardą ręką, a gdy chłopak skończył szkołę podstawową, to ojczym wyrzucił go z domu. Ormianin był również niezwykle nerwowy w stosunku do swojej żony. Bił ją za wszystko, za co tylko się dało. I trudno powiedzieć, żeby rodzina ze strony mężczyzny o niczym nie wiedziała, ponieważ i oni byli naocznymi świadkami agresywnych zachowań Michaiła.
Aurelia po latach wyznała, że jej mąż potrafił dotkliwie pobić ją na oczach znajomych, a następnie jak gdyby nigdy nic spokojnym głosem poprosić o filiżankę herbaty. Najpierw wyrzucił z domu jej syna, a kiedy i ona przestała mu być potrzebna, to wygonił z mieszkania także własną żonę. Miało to miejsce w roku dwa tysiące piętnastym. Michaił groził jej bronią palną i nakazał Aurelii, aby nie kontaktowała się ze swoimi córkami, bo w przeciwnym razie po prostu pozbawi ją życia. Dla kobiety był to niezwykle trudny czas. Aurelia znała Michaiła jak nikt inny i obawiała się, że niezrównoważony mężczyzna rzeczywiście może zrobić krzywdę jej lub dzieciom. Dlatego też postanowiła zniknąć z ich życia, a z córkami kontaktowała się po kryjomu. Michaił myślał natomiast, że nastoletnie córki doskonale zastąpią matkę, ale bardzo się mylił. Dziewczyny były w okresie dojrzewania i jak to bywa w tym wieku zachowywały się różnie, raz lepiej, raz gorzej. Sytuacja rodzinna po odejściu matki pogarszała się stopniowo. Początkowo dziewczęta normalnie chodziły do szkoły i spotykały się ze znajomymi. Po upływie miesięcy ich ojciec coraz częściej miewał napady furii i zaczął podnosić rękę również na córki, ponieważ to one były w jego najbliższym otoczeniu. Prawdziwy koszmar Krystyny, Angeliny i Marii zaczął się jeszcze później, gdy ojciec zaczął w nich dostrzegać kobiety, a nie córki. Podczas jednej z wycieczek do Izraela nakazał Angelinie się rozebrać, a następnie ją wykorzystał. Po wszystkim powiedział, że kiedy ta skończy osiemnaście lat, to musi zostać jego żoną. Podobne sytuacje zaczęły się powtarzać. Gdy ojciec raz pozwolił sobie na takie zachowanie, później miał już mniejsze opory, by je powtórzyć. Zaczął również coraz bardziej izolować córki, a gdy uderzył za mocno którąś z nich, to nie pozwalał jej opuszczać mieszkania i iść do szkoły. Kiedy Michaił wychodził z domu w interesach, to nastolatki, próbując odreagować sytuację, urządzały ze znajomymi imprezy. Problem w tym, że ich surowy ojciec miał w domu zainstalowane kamery i doskonale o wszystkim wiedział. Później wracał do domu i znowu karał córki cieleśnie. To zamknięte koło trwało przez kilka lat. Z mieszkania Chaczaturianów dobiegały nieustające kłótnie. Ojciec potrafił wściekać się dosłownie o wszystko. Pewnego razu, gdy zauważył na podłodze nieposprzątaną sierść swojego labradora, to nakazał jednej z córek ją zjeść. Nastolatki nie skarżyły się matce, ponieważ nie chciały jej martwić. Sąsiedzi nie reagowali, gdyż Chaczaturian wydzierał się odkąd pamiętali i po prostu założyli, że ten człowiek jest nerwowy z natury i tak musi być. Jego córki chodziły dobrze ubrane, a w mediach społecznościowych zamieszczały zdjęcia swoich uśmiechniętych twarzy. Nieznajomi nie przypuszczali nawet, że za drzwiami ich mieszkania rozgrywa się istny koszmar.
Przyjaciele dziewczyn wiedzieli natomiast, że z ich życiem nie jest w porządku. Co szokujące, wiedzieli o tym również nauczyciele i wielokrotnie zgłaszali ten problem odpowiednim organom. Niestety te donosy nie skutkowały, a sam Michaił Chaczaturian był nawet w posiadaniu tych dokumentów i doskonale wiedział, kto na niego skarży. Przypuszczano, iż jego wiedza brała się z tego, że Chaczaturian przyjaźnił się z przedstawicielami miejscowej policji. Miał rozległe kontakty i to nie tylko wśród funkcjonariuszy, ale również innych osób piastujących wysokie stanowiska. Wróćmy do wydarzeń opisanych na początku podcastu. Na tym etapie śledztwa wszystko było jeszcze jedną wielką niewiadomą. Śledczy podejrzewali, że nastolatki zabiły ojca z premedytacją, aby przejąć jego majątek. Prawda okazała się zupełnie inna. Początkowo nikt nie wierzył w tortury, jakie Michaił Chaczaturian zgotował swoim bliskim. Wszystkie siostry zeznawały to samo. Nawet badania ginekologiczne potwierdziły, że nastolatki padły ofiarą potwora. W celu uzyskania jak największej liczby informacji o denacie, śledczy przepytywali sąsiadów Chaczaturianów. Ludzie na osiedlu opisywali Michaiła jako postawnego człowieka o kaukaskich rysach twarzy, który nie rozstawał się z wielkim złotym krzyżem i nosił go dumnie na piersi. Mężczyzna uchodził za osobę agresywną. Co więcej, regularnie nosił przy sobie broń. Wśród sąsiadów budził postrach, a miejscowi starali się nie wchodzić mu w drogę. Dwoistość jego natury była zauważalna. Z jednej strony mężczyzna był religijny i podróżował między innymi do Jerozolimy, a także dawał sowite datki na kościół. Jego agresja świadczyła jednak o tym, że nie może on być osobą, która swoje życie zawierzyła Bogu. Chaczaturian miewał niemałe konflikty z sąsiadami. Jeden z nich został ranny, ponieważ Michaił przestrzelił mu nogę. Ludzie na osiedlu dobrze wiedzieli, że ten podejrzany mężczyzna w średnim wieku handluje narkotykami. Pomimo różnych występków obywatel Azerbejdżanu nigdy nie trafił do aresztu. Wydawało się, że ktoś rozpostarł nad nim prawdziwy parasol ochronny, a sam Michaił z każdego zarzutu wychodził obronną ręką. Władze nie potrafiły go nawet ukarać za to, że jego córki nie pojawiały się na lekcjach w szkole średniej i nie spełniały obowiązku szkolnego. I to właśnie one zgotowały ojcu najsurowszą karę. Dziewczyny były w bardzo złej kondycji psychicznej i nie mogły już znieść poniżających zachowań i przemocy ze strony ojca.
W areszcie dokładnie opowiedziały o tragicznych wydarzeniach, które miały miejsce dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. Tego feralnego dnia Michaił Chaczaturian wrócił do domu z ośrodka psychiatrycznego, w którym leczył się już od jakiegoś czasu. Mężczyzna był lekomanem przyjmującym dużą ilość środków nasennych. Rzekomo jego schorzenie miało się wziąć jeszcze z czasów, kiedy służył on w armii rosyjskiej. Wtedy podczas misji w Afganistanie Chaczaturian został ciężko ranny i ledwo przeżył. Po powrocie z lecznicy pięćdziesięciosiedmiolatek zauważył, że jego córki wydały z karty kredytowej, którą im zostawił, zbyt wiele pieniędzy. Mężczyzna był również poirytowany, ponieważ, jak sam stwierdził, w jego mieszkaniu panował niedopuszczalny bałagan. Jako że Michaił miał różne sposoby na karanie swoich córek, tym razem postanowił potraktować je gazem pieprzowym. Nastolatki podchodziły do niego pojedynczo, on sam siedział w fotelu i pryskał córkom gazem prosto w twarz. W trakcie tego incydentu najstarsza z córek, Krystyna, straciła przytomność z powodu ataku astmy. Przez jakiś czas leżała nieprzytomna, a dla pozostałych dwóch sióstr był to impuls do tego, aby pozbyć się ojca. Dziewczyny zaplanowały, że kiedy zapadnie zmrok i pięćdziesięciosiedmiolatek położy się spać, to zabiją go we śnie. Jakiś czas później Michaił Chaczaturian leżał już w swoim ulubionym fotelu i głośno chrapał. Angelina i Maria uznały, że to już czas, aby pozbyć się tyrana. Osiemnastolatka stanęła po jego lewej stronie z młotkiem, natomiast rok młodsza siostra wzięła jego myśliwski nóż i ustawiła się po prawej stronie ojca. Nastolatki przystąpiły do ataku i w krótkim czasie zadały mężczyźnie naprawdę wiele ciosów. Drobne dziewczyny nie były jednak w stanie tak łatwo odebrać życia silnemu i dobrze zbudowanemu ojcu. Zaszokowany Michaił zerwał się na równe nogi i zaczął krzyczeć. Na początku po prostu bredził, bo być może i tego wieczoru zażył środki nasenne. Krótką chwilę później zorientował się jednak, że to nie sen i w tym momencie walczy on o swoje życie. Odgłosy szamotaniny dobiegły do uszu Krystyny, która otrząsnęła się już po ataku astmy. Dziewczyna wiedziała, że w pokoju dzieje się coś złego. Wzięła gaz pieprzowy ojca, wbiegła do pomieszczenia, a cały strumień sprayu wylądował na twarzy pięćdziesięciosiedmiolatka. Chaczaturian wpadł wtedy w furię. Krystyna w pośpiechu wybiegła na klatkę schodową, a ojciec pobiegł zaraz za nią.
Angelina ruszyła, by ratować siostrę i wzięła nóż od najmłodszej z nastolatek. Zanim Michaił dopadł Krystinę, Angelina zadała mu jedno silne i bardzo precyzyjne pchnięcie prosto w serce. Mężczyzna w momencie stracił panowanie nad swoim ciałem i upadł martwy na podłogę. W internecie nadal można odnaleźć nagranie z monitoringu, na którym widać reakcję jednej z sióstr Chaczaturian zaraz po morderstwie ojca. Dziewczyna jest na nim bardzo przestraszona. Po zbrodni wszystko działo się już naprawdę szybko. Siostry wiedziały, że swojego czynu nie uda im się ukryć. Wszystko miało bowiem miejsce na klatce schodowej. Nastolatki zawiadomiły więc organy ścigania, licząc, że śledczy uwierzą w wersję, jakoby to ich ojciec chciał odebrać im życie, a one tylko się broniły. Wiedziały, że za ich czyn grozi im wyrok długiego więzienia. Konkretnie było to od ośmiu do dwudziestu lat pozbawienia wolności. Po aresztowaniu dziewcząt rozpoczęła się prawdziwa batalia o ich przyszłość. Prokurator i rodzina Michaiła Chaczaturiana domagała się bezwzględnego więzienia dla młodych morderczyń. W czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku przedstawiono im zarzut grupowego morderstwa z premedytacją. Innego zdania byli natomiast pełnomocnicy Krystiny, Angeliny i Marii. Aleksiej Lipcew, Aleksiej Parszyn i Jarosław Pakulin zgodnie twierdzili, że dziewczyny zamiast otrzymać od ojca ciepło i opiekę, dostały nieustające awantury i przemoc, a perfidny rodzic na dodatek je wykorzystywał. Te młode kobiety znalazły się w sytuacji bez wyjścia i niemal każdego dnia walczyły o swoją godność i w pewnym sensie także o swoje życie. Michał, izolując córki, kolokwialnie mówiąc, postawił je pod ścianą, a one same, czując, że nikt z zewnątrz im nie pomoże, zdecydowały się na straszny czyn, który w tamtym czasie wydawał im się jedynym słusznym rozwiązaniem. Podczas rozpraw sądowych zeznawali nowi świadkowie, a same oskarżone ujawniały coraz więcej szczegółów. Mówiły nawet o tym, że ich ojciec miał specjalny dzwonek, w który dzwonił, gdy czegoś chciał. Ponoć pięćdziesięciosiedmiolatek nawet sam nie zamykał w domu okna czy nie ściągał sobie kapci. Wszystko miały robić dla niego służące, a w przypadku nieposłuszeństwa były brutalnie karane. Podczas tego procesu społeczeństwo podzieliło się na dwa obozy. Część ludzi uważała, że nastolatki nie musiały dokonywać zabójstwa, a śmierć ojca nie była spowodowana jego zachowaniem, ponieważ rzeczy, o które go oskarżano, miały być tylko wymysłem sióstr chcących się w ten sposób wybielić.
Tę wersję utrzymywała także rodzina Michaiła, wskazując na to, że był on dobrym człowiekiem i nigdy nie robił krzywdy córkom. Wręcz przeciwnie, według nich chciał im nieba przychylić, a dziewczyny zawsze miały co chciały i to na zawołanie. Oliwy do ognia dolewali także internauci, wskazujący na to, że nastolatki w social mediach wyglądały na szczęśliwe osoby korzystające z życia. Według opinii ekspertów była to jednak maska i zachowanie typowe dla ofiar przemocy, chcących w ten sposób ukryć, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami domu. I zdanie ekspertów podzielała znaczna większość społeczeństwa. Mieszkańcy Moskwy byli tą sprawą mocno poruszeni. Organizowano marsze, na których to domagano się wypuszczenia nastolatek na wolność. W tym celu powstała także petycja, którą na tamten czas podpisało ponad sto piętnaście tysięcy osób. W tym momencie liczba podpisów wzrosła do blisko pół miliona. Ta konkretna sprawa kryminalna rzuciła też nowe światło na problem dotyczący przemocy wobec kobiet. Wiele Rosjanek stanęło murem za siostrami Chaczaturian i poruszało temat protekcji kobiet w przypadku ataków ze strony agresywnych, skłonnych do przemocy partnerów. Na korzyść oskarżonych wpływały również zabezpieczone nagrania z domu Chaczaturianów, a także przerażające es em esy, jakie tragicznie zmarły ojciec wypisywał do swoich córek. Ich treść wywołała poruszenie nawet wśród prawników. Michaił nazywał nastolatki prostytutkami. Pisał również, że będzie je dotkliwie bił, aż zabije. Istotną kwestią pozostało również to, dlaczego zanim doszło do tej tragedii, nikt z zewnątrz nie zareagował. W końcu nauczyciele i przyjaciele sióstr doskonale wiedzieli, że dziewczyny żyją w piekle. Pytanie więc, kto jeszcze tutaj zawinił i kogo należało pociągnąć do pośredniej odpowiedzialności za te zbrodnie. Badania lekarskie wykazały, że podczas dokonywania morderstwa Krystyna i Angelina były poczytalne, natomiast Maria znajdowała się w stanie częściowej niepoczytalności. Dlatego też zamiast do aresztu została skierowana do szpitala psychiatrycznego. Pod wpływem szokujących dowodów stanowiących wyjątkowe okoliczności łagodzące, nastolatki na pewnym etapie procesu zostały zwolnione z aresztu i odpowiadały już z wolnej stopy. Nie mieszkały jednak razem i miały zakaz kontaktowania się ze sobą do czasu wyroku. trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku moskiewska prokuratura nakazała zmianę klasyfikacji czynu sióstr Chaczaturian z morderstwa z premedytacją na obronę konieczną. W sądzie za zgodą siostry zmarłego Michaiła toczył się również pośmiertny proces pięćdziesięciosiedmiolatka, mający na celu ustalenie, czy był on winien ohydnych czynów, o które oskarżały go córki i żona. Sąd uznał mężczyznę winnym, a Krystyna, Angelina i Maria z wiadomych względów zrzekły się przyjęcia majątku po ojcu.